Witam, Wichu1993, to jest kolejny odcinek Stardew Valley. Jesteśmy ponownie w kopalni, bo bardzo, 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 bardzo potrzebujemy tego złota. No i dostałem komentarz, że jeżeli będę naciskał cały czas przez ten czas prawy przycisk myszy, to się skumuluje. Ale nie wiem, czy źle to robię może? Albo nie wiem. Nie działa. Może coś, na pewno coś źle robię. No i że z tych kryształów może dropnąć Refined Quartz. Tak, wiem o tym i wiedziałem o tym, ale po prostu tego nie zbieram, ponieważ uważam, że to jest tak mała ilość, a przepalić kwarc zawsze można. No nie wiem, spróbuję to jakoś robić. No nie, no się nie chce mi działać to. Niedługo powinienem dostać nową broń. Miecz jest niedługo. No i niedługo powinno się zacząć pojawiać złoto. O, super drabina. Jesteśmy na 55 poziomie, a lawa była... What the fuck? Kolejna drabina? Na pewno wykopię żelazo, które tu jest. Ale czemu drabina jest obok drabiny? No, what the fuck? Pierwsze... Okej. Pierwszy raz się spotkałem z tym, że... Nie, to jest jakiś chyba specjalny poziom kopalni. Jest taka szansa, że... No, o, inventory full. No tak, ja pozbierałem rzeczy, zapomniałem o tym, żeby to wszystko wywalić. O, dobra. Tak. Tu był aquamarine. Nie, diament! O, super. Sobie to zjem. Op, o, o. Musimy się pospieszyć. O Boże, jak ja się mieszam w tym. Jak ja się w tym mieszam. Weźmiemy to i to i spadamy stąd. Nie wiem, jaki to by było poziom, że od razu była drabina. Pierwszy raz w życiu się spotkałem z takim czymś. Jest możliwe, że coś takiego jest. Ups. Nie diament. Jest możliwe, że coś takiego jest, że po prostu jest taki poziom, gdzie jest pełno irona i tak dalej. Taki szczęśliwy poziom, chociaż nigdy nie słyszałem o tym. Może. <clears throat> O, patrzcie, kolejna drabina jest odblokowana. What the fuck? <gasps> Wiem, o co chodzi. Tak naprawdę to nie wiem. Ale ja byłem tutaj poprzednio, co mi się nie udało przejść tego poziomu. I może dlatego to tak jest, że po prostu te drabiny są postawione już? Możliwe, więc tutaj tak, jeżeli tak jest, to tutaj też nie będę musiał kopać, ale z chęcią wezmę cały ten cholerny slime! Spowolnił mnie całkowicie. O, zginę.
Zginę, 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 zginę. Zdychaj, no. Teoretycznie tu też powinna być drabina, ale nie ma. No to chyba nie. Chyba to nie jest to. Nie wiem. Nie mam pojęcia, czemu tam drabina była. I znowu była później. Ha! W ogóle powiem wam szczerze, ja dobrym malarzem ścian nie jestem, bo malowałem babci pokój. A możecie się domyślić, jak to wyszło. No, nie do końca fajnie. No ale wszyscy są zadowoleni, oprócz mnie tutaj. Bo się podoba. What the fuck, skąd ten iron się wziął? Ale mi się nie podoba i mnie to boli. Chociaż i w Minecrafcie, i we wszystkich grach nie byłem, że tak powiem, wielkim mistrzem dekorowania wszystkiego, więc wszystkie estetyczne sprawy związane ze wszystkim u mnie leżą. What the fuck? Buty mi wpadły z beczki? Pierwsze się też z tym spotykam. Będę wyrzucał rzeczy, które są mi mniej. Jeden defense. Ach, wezmę to, co mam, jest ok. Nie wiem do końca, o co chodzi z immunity. No ale tutaj ostatnio polegliśmy w tym miejscu właśnie, żeby znaleźć tą cholerną dziurę z drabiną. I to było straszne. Za chwilę pewnie, znając moje szczęście, będzie chmara nietoperzy, no bo wiecie, będzie ten event z tym, że się odpali ten event. Giń. Dziękuję. No i pewnie zginę. Mam już mniej niż pół HP. Więc proszę, tym razem niech chociaż ta drabina wyleci. Czy to miejsce jest pechowe już do końca życia mojego i po prostu, nie wiem, w nowym wcieleniu będę musiał tu przyjść, kiedy to przejdę dalej do 60 poziomu. Wow. Proszę, drabino. Drabino, wiem, że były jeszcze skały na początku, ale jakoś mi się przebiegło, tak? I nie będę wracał się. Ale no, what the fuck, co tu się dzieje, no? O! Ho, ho, drabina. Tam było pewno beczek, ale mam to gdzie indziej. Co by tu wyrzucić? Weźmy sobie to, <clears throat> przejmajmy. Dobra. Jest miecz, mówiłem, że gdzieś będzie, a to jest dagger. <clears throat> Daggery są do dupy. O, i w takich miejscach możecie ghostfishy znaleźć. W takich podziemnych tych. Może jest fajny. Gdzie crit power. Szybki. Szybki na pewno speed ma. A, przetestuję. Co mi szkodzi?
Strasznie jest. Chyba że do ściany się przyteguje, to wtedy może... Nie, tak to naprawdę do dupy jest. Okropieństwo. Tak. Będę musiał wychodzić stąd, bo czas nagli. Ale z chęcią zdobędę trochę kamienia i sobie wyjdziemy stąd. Wiecie co? Mogę ten dagger pójść sprzedać tutaj do gildii. Zobaczymy jakieś bronie nowe. Może będzie coś ciekawego, może nie. Więc tak, w ogóle jak są nasze statystyki zabijania? Slime'ów mamy o dużo mało. Batsów 200 mamy zabić, a nie jestem blisko z niczym. No nic, no chyba że Cave Insects to są takie muchy, które tak bardzo hałasują i to irytuje. Dobra, sprzedajmy tak, te buty 150 zł może być. Crystal Dagger 450, dziękuję, trochę kasy. Solar Essence razy 3 mogę sprzedać. Zobaczmy, mamy tutaj <laughs> Templar Blade, który jest fajny, za 4000 golda. A dalej tutaj mamy te pierścienie. Templar Blade jest bardzo fajny. Wooden Mallet mamy tutaj, 2000 normalnie kosztuje, wow. A z pierścienia na pewno by było dobrze mieć Critical Strike Chance by 10%, a nie Strike Power. Chyba że Strike Power by był na pewno lepszy z czymś, co już samo w sobie ma Strike Chance. No ale co tam. Jeszcze oczywiście nie możemy zapomnieć o grzybach, które są tutaj. O, mamy morele, fajnie. Wszystkie sprzedam, bo nie chcę ich magazynować. Normalnie bym to robił, ale mam mało kasy, dlatego chcę wszystkie sprzedać, bo i tak muszę kilof ulepszyć na ironowy, a to kosztuje chyba 5000? Więc sprzedajmy to, sprzedamy to i też możemy sprzedać sobie paprykę mam w ogóle? Chyba mam, mogę tam sprzedać. Tak, mam paprykę chili. Bum, bum. To. Diament możemy sprzedać za ileś tam golda. Równie dobrze możemy poczekać, aż będziemy mieli crystallizer i wtedy kopiować ten diament. Co prawda on dłużej się kopiuje niż na przykład taki aquamarine czy coś. A sprzedamy to. Dobra. Wszystko tu już podlane jest i tak dalej, nie? Zobaczymy ile... A, grzybek. Jeszcze jeden został grzybek. Zobaczymy, ile kasy z tego będę miał, co ja tutaj zrobiłem. I proszę, żeby jutro padało, wtedy będę mógł od razu pójść do kopalni. Oczywiście słońce, nie? Czemu nie? Nie.
Bo czemu nie? Czemu nie? Słońce jest bardzo fajne, nie? Mamy mining na czwartym. O, super! Możemy transmutację ironu zrobić, super. Czyli to był chyba copper za iron. 750 golda za diament jest. O, 2000 zarobiłem. Nie jest źle. Jest okej. Jest okej. Dobra, to teraz tak. Szybko, szybko sprawdzimy jedną rzecz. Możemy transmutować teraz iron. 3 copper bary to jest jeden iron bar. No dobra. Nie opłaca się tego robić. Mam 7. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Będziemy sobie po prostu jak ludzie ten iron przepalać, bo mamy czym i możemy sobie, wiecie, to zrobić bez problemu. Proszę, pogoda jutro. Wiatr. A w dupie mam wiatr. A tutaj... A to jest Rarian, powtórka. Baked fish mogę... O, super. Fortune Teller. Very happy today. Super! Mamy dobrą okazję, żeby... O, mamy zboże do zadania. Możemy sobie zrobić. Musimy 10 mieć zboża, mamy 19. Melony wyrosną, muszę to podlać, niestety. O! Jutro dostałem wiadomość od burmistrza Luisa, że jutro będzie na plaży festiwal. I tu się przyda papryczka chili, ale to zobaczymy dzisiaj jutro. Jeszcze w tym odcinku mam. No na pewno tak. Okej, więc ja schowam sobie tutaj, nie podlewaj skrzyni. Schowam sobie te rzeczy. To mogę schować. Stone zostawię na wszelki wypadek, kiedy będę musiał bardzo mieć schody w dół. Bo nie chcę tamtej sytuacji powtórzyć. O, zapomniałem jeszcze do sauny iść. O, do ten artefakt mamy. Super. Jej! Czemu ta postać tak wolno chodzi? Wiecie, jaki jest najgorszy prezent dla wszystkich? Taki prezent, jaki można dać komuś, którego wszyscy nienawidzą? Bomba. Ale tak poważnie. Nikt nienawidzi bomby. Nie cierpi, nie zdzierży. What the fuck? Znowu mam... Wow. Mi to pasuje, jak są takie te... <laughs> Dobra, ale trzeba tutaj trochę... W ogóle miecz jest lepszy, bo jest szybszy i szybciej zabije, tak czy siak. Ale i tak maleta będę używał do AOE. Nienawidzę duchów. Boże. Musicie tu być w tej grze. To jest tragedia zabijać. Z tego już lepiej, bo więcej damage'a jednym atakiem zadam. A tu już w ogóle. Szkoda, że nie ma pasków życia przeciwników. Bym wiedział, ile zostaje. Iron zawsze dobry, spoko i w ogóle. Copper zawsze okej, <laughs> spoko i tak w ogóle. Bat mi tu... No aż dwa, super.
Skrzynka. Może być, może być. Chciałem coś powiedzieć, ale zapomniałem co. Ha. Coś było. O. Coś było, ale co to było? No nic, mam nadzieję, w ogóle nie sprawdziłem szczęścia, czy sprawdziłem? Chyba good był, very good było. Copper drugi wypadł pod rząd? Z takiego tego? Wow. O, Iron Ore. <laughs> Chyba zacznę rozwalać te beczki, skrzynki i tak dalej, bo czemu nie? To tylko jedno machnięcie mieczem. I tak rzadko wypada coś wartościowego z tego, ale jedno machnięcie. O kurde, magnetnik. Wow. Co ja mówiłem? Że rzadko. Okej, dobra. Zapomnijcie o tym, co mówiłem. Rozwalajcie beczki i wszystko. Dziękuję. O, kolejne, super. Ja będę raszował po prostu tą kopalnię, bo ja bardzo potrzebuję jak najszybciej złota. Złoto mi potrzebne do wszystkiego, więc staram się raszować. Mamy kolejny ten, tu mamy chyba diamenty, więc diament wykopię. Jezu, gdzie kilof? Walić tego slajma. Dziękuję za diament i jeszcze jeden diament. O, tak. Czyżbym miał takiego farta, że za chwilę zrobię, kurde. O, patrzcie. O, dużo was. O, Dwarf Scroll, chyba już ten miałem. Ale ja idę teraz przez to wszystko. Proszę, drabina gdzieś tu jest? Nie. A może gra po prostu zrozumiała, że robi mi źle, że tak mi utrudnia wszystko po ostatnim odcinku, że teraz mi daje wszystko na tacy, tak what the fuck, ten duch się teleportował. Tak z dupy. Może tak być. Boom. Boom. Moby też te zabiję, bo... Chociaż nie, bo to dwa slajmy są, nie chcę mi się ze slime'ami bawić. Chcę w końcu jakąś bardzo mocną broń. Niedługo będzie miecz. Nie pamiętam, na którym piętrze. Też będę mógł dostać, dostanę, nie że będę mógł dostać, więcej energii. Jak to się nazywało? Star Drop? Chyba? I to będzie dawało więcej energii. Teraz mam 270 max i tam to mi da ile już? Nie pamiętam. A, super. Jest gdzieś drabina? Nie widzę nigdzie drabiny, to kopiemy może tu. <clears throat> Proszę, może mi się uda. Jeszcze dwa poziomy. To 10 poziomów zrobię w chwilę tak naprawdę. Jak będę raszował w sam dół, na sam dół, niech chociaż jeden poziom się zrobi, to wtedy schodów użyję. Ale jak będę raszował na ten sam dół, to może dosyć szybko mi się to uda zrobić. No właśnie to są śmieci. <clears throat> Tu chyba drabiny nie ma.
Tu chyba drabiny nie ma. Hardwood jest ok, ale później będziemy mieli tego sporo. O tak, dziękuję ci, gro. Patrzcie to. Ja chcę tak zawsze. Ja chcę tak zawsze. Może jeszcze uda nam się zrobić, ale w to wątpię bardzo. Wywalmy kwarc. Master Slingshot, śmieć. Dobra. No, tak naprawdę nigdy nie próbowałem, ale ciężko się z tego strzela. O, już niedługo będzie złoto. Od chyba 80 poziomu? Wątpię, że mi się uda tutaj zejść niżej. Bo nie widzę żadnych drobinek. Może. Ale to by było zbyt piękne. To by było naprawdę zbyt piękne. No ale jak już tak mi dobrze idzie, to nie zrezygnuję teraz z tego, że pójdę spać do domu. No ale widzę, że już... A, jednak? Jednak? Zaraz mi się energia skończy, to by był cud, gdybym 5 poziomów zrobił. Taki wielki cud. Zostańmy tu. Bum, bum, bum. Ten kwarc jest dosyć rzadki. A, nie da rady. Cofamy się. Cofamy się. Oj, drabina tu jest. Skąd? Była tu? Aż muszę na swoim odcinku zobaczyć. The fuck. Wiem, że jestem zmęczony, ale atakować mogę. O, patrzcie, druga. The fuck? Nie rozumiem. Wyrzućmy batwingi. O, o. Bardzo dużo złych rzeczy tu. Może moba zabije i się pojawi. Albo sam zaraz zginę. Patrzę na swoje życie i spada ładnie. No nie. Nie ma. Może tu? Nie. Nie, to by było zbyt piękne. Ja wracam się. Bo już naprawdę nie da rady. <laughs> O, ale ładnie poszło. Teraz ładnie poszło, naprawdę. O, moje gardło. <laughs> Sprzedam od razu diamenty, bo czemu nie? Ja potrzebuję kasy bardzo. Slime, mimo że potrzebuję, to i tak sprzedam. Jade. Palić to. Dobra, więc tak, zobaczymy, jak tam nasze szczęście. Parę pieców, kurde, znowu mam ten problem. Warrior Ring to co mogę teraz zrobić, ale nie potrzebuję go. Ile zrobiłem? Dokładnie tyle.
Chyba będę 5000 miał. Chociaż nie pamiętam, ile mam kasy. Zaraz zobaczymy. No, jest. Super. Teraz i tak jest festiwal, więc z tym festiwalem, jak tylko skończę festiwal, się zakończymy odcinek. Zobaczymy. Weźmiemy sobie tylko na festiwal Master Slingshot. Może będzie jutro deszcz. O, burza. O tak, o tak, a burza oznacza deszcz. A szczęście? A. Dobra, to dobrze akurat się składa, że nie ma dzisiaj kopalni. Podleję. O, mama, mama, wiadomość od mamy. Podleję to i pójdziemy na festiwal. Okej, podlałem wszystko. Jeszcze coś chciałem zrobić, ale co to było? Nie pamiętam. A, dajcie jeszcze psu wody, bo zapominam zawsze. Zobaczyć, czy są grzyby w... O, właśnie się lał... Nie wiem, jakie to jest święto. Zaraz rozpoczęło. Grzyby są... O! Mamy nowy grzyb, który i tak sprzedam. Chociaż? On jest fajny. Bardzo fajny. Może zostawię sobie na kopalnię, na taką ekstremalną sytuację, kiedy będę potrzebował bardzo, bardzo energii. Też by było fajnie. Dobra, weźmiemy sobie ze sobą, nie podlewaj skrzyni. Hot pepper. I idziemy na święto, które jest na plaży. Mhm. Widzę tylko kwiatka na górze, ale nie chce mi się iść po niego. <laughs> A, tu pusto jest w mieście, jak są święta, więc nie mam za bardzo co iść tutaj, rozglądać się i w ogóle. Pam, pam, pam. Zobaczmy. Dobrze idę, dobrze idę. <clears throat> Jej. I teraz pogadać możemy sobie z ludźmi. Potańczyć, znaczy nie do końca potańczyć, ale pogadać więcej. I więcej pogadać. <laughs> Ale weźmy, doprawmy tą tutaj tą. Tą. I wrzućmy tutaj papryczkę chili. Można więcej? Ile dodałem? Jedną. Okej. Wystarczy jedna. Dobra, nie chcę mi się z nim gadać. Idziemy tu. Let's start! Zobaczmy, co wyjdzie z tego. Jej! Położyłem się na krześle. Wygodny fotel to jest. O, tak. <clears throat> Proszę. Niech się spodoba. Muszę klikać.
Mogłem dać papryczkę chili z gwiazdką czy coś, by było chyba lepiej. Ale. Average soup. Taka zwykła zupa. Nienawidzę. Ups. Ups. Gdzie jest moja myszka? Tu jest. No. Łeee. Chyba trzeba dać z gwiazdką pepper. Znaczy hot pepper z gwiazdką. No nic. A może to coś innego trzeba dać? Ja zawsze zbierałem na tą właśnie okazję to i... Nie. Nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia. Na pewno do kopalni nie pójdziemy. To jest pewne. Zobaczmy, kopy i iron. Możemy jutro kilof zanieść, chociaż... Ja myślę, że możemy. Sleep! I będzie teraz deszcz! Czyli nie opłaca mi się teraz kilofa no wiecie, ulepszać, bo deszcz i w ogóle musimy to wykorzystać. I burza. Tak by the way. A jutro będzie burza! O tak, to teraz na pewno nie będziemy ulepszać. O, możemy sobie pozbierać nowe rzeczy. Tomato i tak dalej. Ale to już w następnym odcinku wszystko zrobimy. Tak więc to by było na tyle. Tak więc komentujcie, subskrybujcie i ja się z wami żegnam. I do zobaczenia. Na razie. Hej, dużo 500 dzisiaj zrobiliśmy, jestem z tego zadowolony. Pa, pa!